Historia znaleziona na reddit.com.
Randka, której nie zapomnę. Opowiadałem to wydarzenie kilku bliskim osobom i za każdym razem czuję dreszcze. Było to w drugiej klasie szkoły średniej. Razem z moją dziewczyną jechaliśmy na szkolną imprezę. Mieszkaliśmy w niewielkim miasteczku, gdzie wszyscy się znali, więc nie mieliśmy zbyt wielu opcji rozrywki. Ona, jako jedyna z nas, miała już prawo jazdy, więc to ona po mnie przyjechała. Zjedliśmy obiad, który poszedł nam niespodziewanie szybko, co oznaczało, że mieliśmy około godziny wolnego czasu do rozpoczęcia zabawy. Postanowiliśmy pojeździć tylnymi drogami za miastem, które prowadziły do terenów leśnych. W pewnym momencie moja dziewczyna, zawsze skora do ryzyka, ogłosiła, że znalazła idealną kryjówkę, gdzie można by się na chwilę zatrzymać. Mój młodzieńczy umysł, zaślepiony adrenaliną, w ogóle nie pomyślał o tym, jak lekkomyślne i niebezpieczne było wjeżdżanie na prywatną, opuszczoną działkę. Skręciliśmy w szutrowy wjazd, który po kilku metrach zamieniał się w zarośniętą, nieużywaną, gruntową drogę. Po lewej mieliśmy pole, po prawej gęsty las. Przed lasem, tuż obok miejsca, w którym stanęliśmy, leżały trzy duże kupy budowlanego żwiru. Ważna rzecz, moja dziewczyna zawróciła samochód, ustawiając go przodem do wyjazdu. Wtedy wydawało się to drobiazgiem, ale później okazało się to kluczowe. Wyłączyła silnik i szybko przenieśliśmy się na tylne siedzenie, skupiając się na przyjemniejszych sprawach. Minęła mniej więcej godzina. Czas było ruszać. Gdy się ubieraliśmy, szepnęła mi do ucha: czekaj chwilę, muszę do toalety. W tym momencie moje hormony opadły i uświadomiłem sobie, jak podejrzane i odcięte od świata jest to miejsce. Ciemność była absolutna, silnik wyłączony, a drzwi, co gorsza, niezaryglowane. Teraz. Jesteśmy na środku niczego, zapytałem z niepokojem, ale ona była uparta. Zauważyłem, jak sięga po klamkę. Pamiętam to w zwolnionym tempie. Jej dłoń poruszała się niesamowicie wolno, jakby czekała, aż coś się wydarzy. I właśnie wtedy, gdy jej palce dotknęły metalu klamki, usłyszałem to. Wyraźne, głośne pukanie dobiegło z tyłu samochodu. To był bez wątpienia dźwięk kostek uderzających o blachę bagażnika. Nie było tam drzew, gałęzi ani niczego, co mogło to spowodować. Pukanie było rytmiczne, regularne, trwało może 10 sekund. Siedzieliśmy z moją dziewczyną unieruchomieni, wstrzymując oddech, trzymając się kurczowo siebie nawzajem. Po tych najdłuższych w moim życiu 10 sekundach nastała absolutna cisza.